Wpaść na nią, jak wychodziła.
Oh, yeah. Last couple hours I had to carry Ranger on my shoulders.
Ostatnią godzinę musiałem nieść Rangera na rękach. Mam dobre wieści. Mgła się podnosi i wkrótce przystąpimy do odprawy rejsu numer 160 linii Aeromas do Bostonu. No to czas na mnie.
Where are you going?
Dokąd idziesz?
To fulfill my mission in life.
Spełnić życiową misję.
Every time Carol lays waste to one of you happy boys, I have to pick up.
Zawsze kiedy Carol sflekuje któregoś z was, ja muszę składać was do kupy.
You going to the Prudential Building?
Lecisz do Prudentialu?
Joe, Carol is not going to show up.
Carol nie przyjdzie.
Brian's going to be left there devastated.
Brian zostanie sam, pogrążony w rozpaczy. Nie będzie aż tak źle.
I don't think it'll be that bad.
Oh, no. Remember how you felt when she broke up with you?
Zapomniałeś, jak ty się czułeś, kiedy cię rzuciła? Płakałeś mi na ramieniu przez 2 tygodnie.
You cried on my shoulder for 2 weeks. My skin's still a little pruny.
Do tej pory mam pomarszczoną skórę.
You want some company?
Lecę z tobą.
Joe, that's very sweet of you.
To bardzo miłe z twojej strony.
Hey, Brian would do the same.
Brian zrobiłby dla mnie to samo.
Well, I'll go anyway.
I tak polecę.
Hey, Roy, we need a couple of seats on the next flight to Boston.
2 miejsca na najbliższy lot do Bostonu.
Gee, guys, I'm all sold out.
Sprzedałem wszystko. Dlaczego nie polecicie własnym samolotem?
Why don't you fly your own plane? Oh, that's right.
A, faktycznie. Ktoś go ukradł.
Someone stole it. Where's my...
Gdzie moja głowa?
We gotta get on that flight. What are we gonna do?
Musimy dostać się na ten lot. Chodź ze mną.
Just follow my lead. Hi, I'm Luann, and this is my husband, Herb.
Cześć, jestem Luann, a to mój mąż Herb.
Whoa, look at there. We're going to be sitting right behind him on the plane.
Popatrz, kochanie.
Isn't that great?
Siedzimy za nimi w samolocie, czy to nie wspaniałe?
I hope y'all like to talk.
Mam nadzieję, że lubicie rozmawiać. My wprost uwielbiamy.
To talk. You know, Herb's in insurance.
Wiecie, Herb pracuje w ubezpieczeniach i właśnie spotkałam Jezusa.
I just found the Lord.
And you know, the Lord wants you to buy more insurance.
Jezus chce, żebyście się ubezpieczyli.
You know, Edward, I wouldn't mind spending one more night on the island.
Wiesz, Edwardzie, może spędzimy jeszcze jedną noc na tej wyspie. Zmienię rezerwację.
Hey, kid, you still waiting?
Dalej czekasz, chłopcze?
Afraid so.
Niestety tak. Nie martw się.
Now, don't worry. She'll be here.
Ona przyjdzie.
I know about these things.
Znam się na tym.
Thanks.
Dzięki. Tak jest.
Yes, sir. I've seen it all up here.
Wszystko już widziałem. To miejsce to niekończąca się panorama uczuć.
This place is a never-ending panorama of humanity. The heartache, the joy, the drama, tears.
Ból serca, radość, dramat, łzy.
I've even had to use this baby a couple of times.
Kilka razy musiałem nawet użyć tej zabawki.
Really?
Naprawdę?
How long you been working here?
Dawno pan tu pracuje? Nie pracuję tutaj.
Oh, I don't work. Oh, boy. Okay, look, Joe, I know you're upset that I took the plane.
Jesteś wściekły, że wziąłem samolot, ale nie mogłem przepuścić okazji ujrzenia Carol.
I know that, but I just could not let this opportunity to see Carol slip by without even trying.
Pociesz się, że nie przyszła, więc jeśli przyszliście, żeby się napawać, to możecie się napawać ile tylko chcecie.
And you happen to know that you chose. You guys came here to gloat. Gloat all you want.
Brian, we didn't come here to gloat.
Nie przyszliśmy, żeby się napawać, ale skoro już tu jesteśmy...
The heck, as long as we're here.
Nie słuchaj go.
Don't listen to him, Brian. We're here because you care about you.
Przyszliśmy ze względu na ciebie. To prawda.
That's right. We were really concerned about you.
Martwiliśmy się o ciebie.
Well, Joe, everything happened the way you called it.
No cóż, Joe, wszystko poszło tak, jak przewidziałeś.
I just feel lousy.
Czuję się koszmarnie.
I just want to go back.
Chcę wrócić.
To Nantucket?
Do Nantucket? Nie, do łona matki.
No, to the womb. Well, Cal should be taking off for London about now.
Carol powinna teraz startować do Londynu. Ale ze mnie kretyn.
Boy, silly me. You know, I was irresistible.
Myślałem, że nie można mi się oprzeć.
Oh, sorry.
Przepraszam. To był odruch.
Reflex. You know, one thing I wanted to know, why'd you have to meet her here?
Powiedz mi tylko, dlaczego chciałeś się z nią spotkać akurat tutaj?
What's so special about this place?
Tu mieliśmy pierwszą randkę.
This is where we had our first date.
Well, in that case, the Prudential has a special meaning for me, too.
Prudential ma też dla mnie szczególne znaczenie.
Oh, yeah, why's that? Well, your first date with Carol was the same night she dumped me.
Dlaczego? Twoja pierwsza randka z Carol była tego samego dnia, kiedy mnie rzuciła.
Maybe later we could all swing by the movie theater where I waited all night for Carol to show up.
Możemy potem iść do kina, gdzie cały wieczór na nią czekałem.
Well, this is turning into a loser's tour of Boston.
Wycieczka po Bostonie szlakiem złamanych serc.
We could stop by one of my old haunts, South Bay Fudge Factory.
Wpadnijmy też do jednego z moich starych miejsc, fabryki słodyczy w South Bay.
You know, I was their best customer.
Byłam ich najlepszą klientką.
For Christmas, they made a life-size statue of me made out of taffy.
Na święta zrobili z tofi moją rzeźbę naturalnej wielkości.
Ate it in half an hour.
Zjadłam ją w pół godziny.
Well, let's go.
No to chodźmy.
Brian?
Brian Hackett,
Brian Hackett?
Yeah?
to dla ciebie.
These are for you.
Wow, <laughs> what's going on?
O co chodzi? Jakaś Carol kazała ci je przekazać.
Some lady named Carol gave them to me.
Oh, Carol, really?
Naprawdę?
She was running late to the airport, so she gave me $30 to hightail these over here.
Spóźniła się na lotnisko, więc dała mi 30 dolców, żebym je przywiózł.
She had a message for you, too.
Jest też wiadomość dla ciebie.
Do you want to hear it?
Chcesz ją usłyszeć?
Yeah.
She said, our time together was beautiful.
Powiedziała, było nam świetnie razem.
I treasure every moment we shared.
Każdą z tych chwil przechowuję niczym skarb.
She say anything else?
Powiedziała coś jeszcze?
You'll always be special to me.
Będziesz zawsze dla mnie kimś ważnym.
Wow, really?
Naprawdę?
You always made me laugh.
Zawsze umiałeś mnie rozśmieszyć. Na myśl o tobie uśmiecham się.
Every time I think of you, I smile.
You're just saying that.
Tylko tak gadasz.
No, I mean,
Nie, poważnie.
Do you?
Naprawdę? Czy kiedyś cię okłamałam?
would I ever lie to you? Excuse me.
Za pozwoleniem. To są sprawy intymne.
This is kind of personal.
Sorry, it's just that I used to go out with you, too.
Przepraszam, chodzi o to, że ja też z tobą chodziłem. W porządku, oni mogą zostać.
It's okay, really. They can stay.
She also mentioned something about wanting to kiss
Wspomniała także, że chce cię pocałować.
Wow, really?
Naprawdę?
you. You have to shell out these bucks for a kiss.
Ale za całusa musisz wybulić.
No.
Nie, nie trzeba.
It's okay, I take your word for it.
Wierzę ci na słowo.
Is that it?
To wszystko?
As much as it hurts, I have to move on.
Serce krwawi, ale muszę lecieć.
Hmm. She said that, huh?
Tak powiedziała? Nie, ja tak powiedziałem, mam taksówkę.
No, I said that. I got to get back to my cab.
Oh. Is there more?
Coś jeszcze?
What? No tip?
A napiwek?
A buck.
$1? Chyba wiem, dlaczego Carol cię rzuciła.
I think I know why Carol left you. Well, wait.
Zaczekaj. Nie wiem nawet, jak masz na imię.
Never even your name. Luther.
Luther.
Luther Talbot.
Luther Talbot.
Remember me fine.
Wspominaj mnie czule.
Well, Brian, at least she was thinking of you.
No cóż, Brian, przynajmniej myślała o tobie.
You have that. Yeah.
Hey, guys, the sky's clearing up.
Chłopaki, niebo się przejaśnia.
Yeah. You see the stars.
Tak, widać gwiazdy.
Yeah. Looks so peaceful.
Jest tak spokojnie. Tak jakby wielka chmura uniosła się z ponad naszego życia.
Yeah, it's like a large cloud has been lifted from all our lives.
Of course it is.
Jasne, że tak. Carol wreszcie wyjechała.
Carol's finally gone.
It's okay, Joe. You can say it.
Dobrze, Joe, możesz to powiedzieć.
Maybe it's for the best.
Może to i lepiej.
Carol?
Carol? Ciąg dalszy nastąpi.